Chwała Bogu za ten kolejny dzień łaski, który po prostu mamy od Pana naszego i za ten szczególny dzień, gdzie możemy po prostu nie tylko po prostu mówić, wspominać, ale możemy po prostu również przeżywać naszego Pana w swoim życiu, dlatego że po prostu psalmista po prostu mówi: oczy moje podnoszę do góry, skąd przychodzi pomoc. Psalmista mówi w drugim miejscu: jeśli Pan domu nie zbuduje, to na próżno wszelkie po prostu nasze wysiłki. W Dziejach Apostolskich czytamy: i nie ma innego imienia danego ludziom pod niebem, w którym mogliby być zbawieni. Autor jednej pieśni tak mówi: tylko imię Jezus daje zwycięstwo nam. I chwała Bogu, kochani, że możemy mówić. Zgromadziliśmy na tym miejscu dzisiejszego dnia, aby szczególnie po prostu wyrazić wdzięczność naszemu Panu, aby podziękować naszemu Panu to za te wieczne odkupienie, za te wieczne zbawienie, za te wieczne za te przebaczenie, które On po prostu nas tak kocha do końca, tą miłością, której człowiek nie jest w stanie czasem jeden do drugiego postępować, a On nas kocha każdego dnia i czy upadamy, On wyciąga ręce, aby nas podnieść. I psalmista po prostu mówi takie słowa, bardzo krótko chciałbym, ale po prostu i mówi Psalm 19: Niebiosa opowiadają chwałę Boga, a firmament głosi dzieło rąk Jego. Dzień dniowi przekazuje wieść, a noc nocy podaje wiadomość. Nie jest to nowa, nie jest to mowa, nie są to słowa, nie słychać ich głosu, a jednak po całej ziemi rozbrzmiewa ich dźwięk i do krańców świata dochodzą ich słowa. Tam na nich słońcu postawił namiot, a ono jak oblubieniec wychodzi ze swej komnaty, raduje się jak bohater, biegnąc swą drogą, z jednego krańca niebios wychodzi i biegnie do drugiego krańca i nic się nie ukryje przed jego żarem. Zakon Pana jest doskonały, pokrzepia duszę, świadectwo Pana jest wierne, uczy prostaczka mądrości, rozkazy Pana są słuszne, rozweselają serca, przykazanie Pana jest jasne, oświeca oczy. Bojaźń Pana jest czysta, ostoi się na zawsze. Wyroki Pana są prawdziwe, a zarazem sprawiedliwe. Są bardziej pożądane niż złoto, nawet najszczersze, i słodsze niż miód, nawet najwyborniejszy. Również Twój sługa oświecił się nimi. Wielka jest nagroda dla tych, którzy ich strzegą. Uchybienia któż znać może, ukryte błędy odpuść mi, także od zuchwałych ustrzeż sługę swego.
aby nie panowali nade mną. Wtedy będę doskonały i wolny od wszelkiego grzechu. Niech znajdą upodobanie słowa ust moich i myśli serca mego u Ciebie, Panie, opoka moja i odkupicielu mój. Psalmista po prostu mówi, i my to widzimy, że to po prostu piękno dzieło stworzenia naszego Boga, naszego Stwórcy. To, co wszystko po prostu mówi i niebiosa opowiadają chwałę Bogu, i ta przyroda, to wszystko po prostu potwierdza wielkość naszego Stwórcy, naszego Boga. I my tylko po prostu możemy cieszyć się tym, my możemy z tego korzystać w swoim życiu, a szatan to chce często tak zniszczyć. I mamy po prostu ten dobry czas, mamy tą wspaniałą taką ucieczkę, schronienie w naszym Panu Jezusie Chrystusie. I On zostawił nam, abyśmy mogli nieść po prostu tą Ewangelię, mogli nieść po prostu mówić o tej wielkiej Bożej miłości, o tym cieple, o tej łasce Bożej, którą po prostu Bóg okazał dla mnie, dla ciebie i drugim, aby te ciepło Bożej łaski dochodziło i do drugich ludzi, do drugich serc. I jeden taki wiersz w następnym rozdziale mówi: jedni chlubią się wozami, drudzy końmi, lecz my chlubimy się imieniem Pana naszego Boga. Jakże po prostu jest dobre to w naszym życiu, że mamy te priorytety w swoim życiu, że wiemy, w czym jest chluba. Może ten świat wiemy, że zabiega o ten byt doczesny, o tę majętność. No my wiemy, że to wszystko po prostu kiedyś tam ono odejdzie, zostanie, a te najważniejsze po prostu życie z Bogiem i ta wieczność, o której po prostu czytamy w Słowie Boże i mamy po prostu czym się chlubić naszym Panem, że Jego poznaliśmy. I Jeremiasz mówi: lecz kto chce się chlubić, niech się chlubi tym, że jest rozumny i wie o mnie, i że ja, Pan, czynię miłosierdzie, prawo i sprawiedliwość na ziemi, gdyż w nich mam upodobanie, mówi Pan. To łaska naszego Pana, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa uczyniła, że mogliśmy Jego poznać. On był taki czas, że stukał w nasze serca, w Twoje i moje. I On nie zrezygnował po pierwszym razie, może po drugim, może wielokrotnie musiał stukać, stać gdzieś tam u Twoich drzwi. I On po prostu wszedł, zamieszkał w naszych sercach i dzisiaj po prostu możemy się cieszyć, że może w życiu te przychodzą troski, przychodzą te trudności, ale my wiemy, że tam czeka nas ta wspaniała przyszłość. I Jezus, odchodząc z tej ziemi, przed swoją śmiercią, On zostawił takie wspaniałe słowa. Mówi: niechaj się nie trwoży serce. Jezus Chrystus, jako Bóg, Stwórca, On wiedział o tych czasach, które dzisiaj po prostu mamy, o które będą może My nie wiemy, ile jeszcze życia tego będzie na tej ziemi. On wiedział o tym, że będzie nastanie takie czasy trudne, naród na naród, te wojny, to wszystko, te klęski, inne biedy. Jezus, Bóg nasz, On o wszystkim tym wiedział i On tym wszystkim dla swojego ludu zostawia taką wspaniałą obietnicę. I gdy przyjdą te trudności, On mówi, niechaj się nie trwoży serce wasze, wierzcie w Boga i we mnie wierzcie, idę wam, dla was, a więc dla nas wszystkich przygotować miejsce. I gdy pójdę i przygotuję, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, aby gdzie i ja, i wy byli. Ta obietnica, kochani, to nie jest ludzka, to nie jest od człowieka, ale to jest obietnica samego naszego Pana Jezusa Chrystusa, który ukochał mnie i ciebie tą miłością wieczną, gdzie czytamy, gdzie wspominamy o tym, że On został ukrzyżowany i zmartwychwstał, że On przebacza i kocha nas. Ta obietnica jest ona dla nas, że tam jest ta wspaniała przyszłość. Dzisiaj my też żyjemy na tej ziemi, przenosimy wszelkie trudności, problemy w życiu, ale wiemy, że tam jest coś wspaniałego, czego oko nie widziało, ucho nie słyszało, na rozum ludzki nie przyszło. To On zostawił dla swoich wiernych. Amen.